Cześć, tutaj F G P Friends, witam bardzo serdecznie z szóstego konkursu indywidualnego w tym sezonie le-, tego D S J trzy. Dziś jesteśmy w Słowacji, gdzie wieje bardzo mocny, niekorzystny wiatr w plecy. I jak widzieliśmy, Daiki to nie zaczął jakoś potężnie tego konkursu, no ale nie dziwmy się z takim wiatrem. No, Jewgeni Klimow! Ależ kiepściutko to wyglądało Klimowa. Simon Ammann. Oj, wysoko wyszedł z progu Simi, ładnie wysoko tutaj leci. Brawo! To jest koło punktu konstrukcyjnego Simi Ammann sto pięćdziesiąt cztery i pół metra. Był to świetny skok Ammanna w końcu, był to dobry występ, ponieważ, y, Szwajcar ostatnio nie spisywał się jakoś nadzwyczajnie dobrze. Filip Sakala jeszcze dalej, brawo! Ależ kapitalny lot sławnego syna Jarosława Sakali. Andy Alto. Ładnie wysoko wyszedł z progu, ładnie położył się Finn na nartach. Jeszcze dalej chyba. Tak jest, sto pięćdziesiąt dziewięć i pół metra, ależ my teraz zaczynamy oglądać ciekawe skoki. Alex Insam. Młody talent, przystojniak z Włoch, nie tak daleko. sto trzydzieści siedem metrów zaledwie Alexa Insama. Gregor Schlierenzauer. Zobaczmy, ładnie na nartach położony i brawo, ajaj! Schliri upada niestety. Sergij Tkaczenko wygrał ostatnio konkurs. Sensacyjnie, oczywiście. Ależ ładnie Tkaczenko! Ależ on dostał tam dobrego noszenia, no i ładnie Sergiej sobie poradził. Kevin Bickner również ładnie, również będzie daleko. sto pięćdziesiąt dziewięć i pół jest na miejscu drugim. Kuba Wolny. Zobaczmy, Kuba leci, leci. Brawo! Punkt konstrukcyjny gdzieś tak osiągnięty. Piąte miejsce Kuby Wolnego nie jest najgorzej oczywiście. Mackenzie Boyd Clowes, reprezentant Kanady wysoko. Ładnie będzie. Tak jest! Brawa dla Clowesa. Świetny skok, ale jest piąty. O siedemdziesiąty pokonał tylko naszego reprezentanta Polski, Kanadyjczyk Stefan Laje. No, Laje dobrze rozpoczyna sezon, bardzo wysokie miejsce w klasyfikacji, ależ ładnie Stefan Laje, ajajaj, upada, jest ósmy. Ależ to mogło skończyć się naprawdę ładną odległością, pierwszym miejscem.
A tak niestety, a teraz Juri Tepesz, wysoko Tepesz, bardzo wysoko. I piękny skok Jurija Tepesza. Druga pozycja. Władimir Zografski, reprezentant Bułgarii. Wysoko, ależ Zografski leci. Brawo! Pozycja szósta. I pierwszą serię kończy lider klasyfikacji generalnej, reprezentant Norwegii Marius Lindvik. Oj, wysoko. Uhuhu, aj! Ale upadł. Jest dziewiąty. Przegrał z naszym Kubą Wolnym, cóż. Tak bywa. Za bardzo chciał, za daleko już poleciał, no i nie dał rady ustać. Jewgenij Klimow. Brawo, przynajmniej ustał ten skok, jest to lepszy skok niż było w pierwszej serii, no ale cóż, no dużo to nie da Jewgenijowi Klimowowi. Alex Insam, reprezentant Włoch, jest o wiele lepiej niż w pierwszej serii. sto pięćdziesiąt cztery i pół. Ale czy to coś da? Trochę, trochę bym wątpił. Gregor Schlierenzauer, uhuhu. To jest ładny skok. Brawo! sto sześćdziesiąt i pół. Ładny, ładny skok Gregora. Daiki Ito. Ach, spóźnił wyjście z progu, trochę pasywnie, ale brawo! Chyba będzie pierwszy. Ach, drugi, o osiemdziesiąte zabrakło. osiemdziesiąte zabrakło Daikiemu i to, żeby prowadzić z Gregorem Schlierenzauerem. A teraz Stefan Laje, który upadł w pierwszej serii, a teraz lepiej pod względem ilości punktów, którą zdobędzie, ponieważ skok jest słabszy niżeli w pierwszej serii, ale tym razem ustał, więc to się u niego liczy. Simon Ammann. Niezły skok jak w pierwszej serii Simiego. Teraz ładnie, teraz daleko Simi, brawo! Dobry występ dzisiaj Simona Ammanna, w końcu oglądamy lepszy występ Ammanna, bo ostatnio coś tam słabo wyglądało z Simonem Ammannem. Marius Lindvik, zobaczmy, walczył o odległość, ale to nie jest najlepszy skok. Trzecie miejsce dopiero Lindvika, no cóż. cztery metry na sekundę wiatr w plecy, więc no ciężkie warunki. I Jakub Wolny z tymi warunkami musi sobie jakoś Kuba poradzić. No, starał się jak tylko mógł, no i wywalczył drugie miejsce sto pięćdziesiąt cztery i pół, także tragedii myślę nie ma.
Mackenzie Boyd Close. Reprezentant Kanady. Ładnie, ładnie położony teraz na nartach. Brawo! Pięknie frunie Kanadyjczyk. sto sześćdziesiąt dwa metry, ależ udało mu się ładnie polecieć i tutaj Kanadyjczyk, myślę, będzie dzisiaj wysoko. Władimir Zografski. A jak będzie z Zografskim? Wow! Ależ Zografski teraz odpalił! sto sześćdziesiąt dziewięć i pół. Pięknie, pięknie. I co odpowie na to Filip Sakala? Ładnie, ładnie, ale nie tak ładnie. Trzeci. Tak jest, trzecie miejsce ex aequo z Simonem Ammannem. Antti Aalto, reprezentant Finlandii. Wysoko wyszedł z progu, ładnie teraz położony. Aj, słabo jednak. Wydawało się, że Aalto frunie dalej, a jest dopiero siódmy. No cóż, czasem, czasem można się pomylić. Kevin Bickner wysoko, wysoko. Bickner teraz łapie. Łapie te metry Kevin Bickner! Jest pierwszy o punkt, pokonuje Zografskiego, ale Kevin piękny skok oddał. Bardzo piękny skok. Teraz oglądamy występ Jurija Tepesza. Tepesz, Tepesz! Jeszcze dalej! Jest nowy rekord, sto siedemdziesiąt dwa metry, no i Tkaczenko. Chyba se dziś może pomarzyć o zwycięstwie Sergiej Tkaczenko. Patrząc, jakiego konkurencja dzisiaj skacze. No właśnie, no właśnie, Tkaczenko sobie nie radzi. Czwarte miejsce, spadł z podium, czyli Juri Tepesz sensacyjnie tak ładnie zwycięża o dziesięć punktów. Dalej Kevin Bickner, Zografski, Tkaczenko, Close, Ammann, Sakala, Wolny, Laje, Aalto, Lindvik, Schlierenzauer i to Insami. Ostatni był Klimow. Także za ten występ dziękuję. Do zobaczenia w następnym konkursie. Czejo!